Halo?
Halo. Dzień dobry, panie Krzysztofie.
Słucham. Dzień dobry.
Janusz, Ko- Janusz Kobyłka z tej strony.
No, słucham.
Panie, panie Krzysztofie, yy, chciałbym panu yy, zaproponować.
Tak.
Yy,
Proszę czekać. Twoja rozmowa będzie kontynuowana za chwilę.
What?
Please hold on line. We are trying to reconnect.
nie? Panie Krzysztofie?
Tak.
Dzień dobry, panie Krzysztofie. Janusz Kobyłka z tej strony.
Dzień dobry. Słucham?
Janusz Kobyłka z tej strony.
A, bardzo mi miło.
Mi również, panie Krzysztofie. Panie Krzysztofie, chciałbym panu zaproponować yy, pewną współpracę, bo z racji tego, że pan jest człowiekiem godnym, uczciwym, sprawiedliwym, jak już to pan wielokrotnie na filmikach podkreślał.
A, a jaka, a jaka współpraca?
Tak? Jeszcze raz, panie Krzysztofie, trosz, troszkę głośniej prosimy.
Jaka współpraca?
Ym, współpraca, chciałbym od pana wynająć powierzchnię płaską, płasko wolno stojącą na ogrodzeniu. Ym, poszukujemy po prostu, jesteśmy agencją reklamową i chciałbym wynająć od, od pana no, dwa metry płotu na reklamę. I niech mi pan powie, panie Krzysztofie kochany, jaka byłaby cena za, za ten płot pan Boży od pana?
Płotu?
Płotu.
A po co pana płot? Dla mnie, e, co, chcesz pan rozebrać płot?
Nie, panie Krzysztofie, ja pana nie, nie chcę rozbierać w ogóle. Ja chcę od pana płot wynająć.
A po co płot e, mój dla pana?
Yy, bo ja mam takie plandeki Boże z reklamą po prostu kościołów parafialno-bożych.
A, e, powiesić plandechy na płotu, tak?
Tak. One są akuratne, sprawiedliwe.
To mów pan, że pan chcesz powiesić e, te billboardy na e, płocie, a nie płotu wynająć.
Tak.
Pło, ja zrozumiałem, że jak...
No, to panie Krzysztofie, billboardy chcę wynająć.
E, proszę pana, no można powiesić.
A proszę pana, jaka cena pana interesuje?
Jaka cena?
No?
E, dwieście złotych.
Okej, a... Y, y, dobrze, dobrze, niech pan powie jeszcze jedną sytuację, bo tam kiedyś y, pan mówi, że, że major świętej pamięci mamę do stawu wyrzucił. Chciałem zapytać, czy to prawda.
Powtórz jeszcze raz.
Że pan kiedyś mówił na filmiku Bożym, że świętej pamięci major wyrzucił mamę do stawu.
E, słuchaj pan, to to na te pytanie nie odpowiem panu, bo nie wiem. Nie, e, nie wiem, e, proszę pana.
Mhm. Nie wie pan, czy to była mama, czy brama?
Proszę?
Nie wie pan, czy to była mama, czy brama?
Co on powie?
Nie wiesz, czy to była mama, czy brama. Co on wrzucił? Mamę czy bramę? Czy oboje?
A ja, a powiem tobie, człowieku, na te pytanie nie odpowiem, dlatego że mama, ma, mama leży, mama, mama leży w grobie i w ziemi i tak dalej.
Dobra. Dobrze, to może przejdźmy... No. Leży. Mhm. Okej, a panie Krzysztofie, jeszcze przejdźmy do treści tych reklam na, na, na płocie, na banerach. Yy, czy, no ogólnie tak, no mamy tam reklamę różnych kościołów, no i mamy też reklamę yy, paszy dla knurów. Czy możemy tam też paszę dla knurów wywiesić, bo pan że jest knur, to akurat byśmy to...
E, proszę pana, wie pan co, e, na takie coś to ja cię rozłączę, jeżeli pan będziesz mnie obrażać.
Nie, nie, ja pana nie obrażam, po prostu tak mówię, co, co ludzie mówią.
E, proszę pana, ja trzody chlewnej nie trzymam i tak dalej.
Czyli, czyli byłaby szansa wywiesić taką reklamę.
Słucham?
Byłaby szansa taką reklamę wywiesić.
No, jak powiedziałem, cena dwieście złotych. Przyjeźdź pan, to proszę pana.
I psiora dno możemy tam normalnie dawać, co chcemy.
Słucham?
I wszystko możemy tam dawać na te reklamy, tam co chcemy i tylko żeby dwieście złotych zapłacić, tak?
Tak.
No, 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 i, no i dobrze. To pozdrawiam też redaktora Jacka, to będziemy dzwonić jeszcze.
Pozdrawiam.
No.
Ale halo, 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 halo.
No, to na razie. No. Halo, halo. No.
Ale dzwonić do pana Jacka.
No, ja do pana Jacka nie mam numeru, do, do pana, panie Krzysztofie, będę dzwonił. Pan jest tylko akuratnym i sprawiedliwym osobą
Na ten,
E, proszę pana.
decyzyjną.
dobra, na ten numer, na ten numer, na ten numer.
Będę też uważał.
O, tak jest, dobra.
Na ten numer, tak.
Okej.
Na ten numer będziemy dzwonić.
Dobra, to
Dobra,
No,
pozdrawiamy.
nara, nara.
no, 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 no.
Rara.
Nara.